Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy kolejny odcinek. Wiem, jak czekaliście na niego. Była krótka przerwa, ale spowodowane było to tym, że mnóstwo osób właśnie dzięki kanałowi Muzeum Papierosów przyjeżdża, chce to zobaczyć na żywo i weekendy na, w weekendy naprawdę jest tłoczno. Także przepraszam, ale już jest odcinek i to zgoła inny niż e, e, poprzednie, bo dzisiaj będziemy pokazywać zapalniczki. Malutka przerwa z papierosami, ale to też są piękne rzeczy. Spójrzcie, zaraz tutaj będziemy o nich mówić, bo naprawdę było tak samo jak z papierosami, mnóstwo rodzajów, mnóstwo takich całych serii zapałczanych, przepiękne tutaj będą Z S R R, też serie pokażę, naprawdę dzieła sztuki. No i myślę, że tutaj też miło spędzicie, bo jakby nie było, to też są rzeczy około papierosowe i też na pewno będzie tutaj wasze zaciekawienie to, co zobaczycie. Więc nie przedłużając, dobrze, zaczęliśmy od tej pięknej e, tutaj mm, Dajwy, cała seria, piękny klaster zapalniczek japońskich, głęboki e, tutaj e, P R L, lata osiemdziesiąte, proszę, e, no coś fantastycznego. Spójrzcie, jakie to wszystko e, było piękne, jak to wszystko było klasowe, cięż, ciężar tych zapalniczek. Takie zapalniczki pewnie można było używać kilkanaście lat i, i nic się z nimi nie działo. One do tej pory jeszcze działają, mają kamienie, no oczywiście gazu już nie ma, bo musiał gdzieś ulotnić się po tylu latach czterdziestu, no to na pewno tutaj już gazu nie ma, ale zapalniczki, piękne zapalniczki, no ten taki właśnie <clears throat> z boku, ten zapalnik jest bardzo, bardzo, bardzo popularny w tamtych czasach. Myśmy też mieli taką zapalniczkę, chyba z Predom, Predom, e, taka srebrna e, i też, e, i też e, no, przyjęła się właśnie, to jest taki symbol zapalniczki P R L-u. Ale też inne były zapalniczki, kochani, które są przepiękne, przepiękne. No spójrzcie, spójrzcie, proszę, Salema zapalniczka. Myślę, że też piękne, piękne tutaj e, macie e, kształty, takie coś ala, ala sylwetka kobiety, no coś pięknego. Ona tutaj akurat nie ma tutaj e, kamienia, ale, ale też można pokazać. I kochani, następnie lecimy, to zawsze pokazuję, e, bucik Marlboro, no bucik Marlboro, coś, coś też e, kultowego, dużo e, było właśnie takich e, nawiązujących do właśnie marki Marlboro. Jak się Marlboro reklamowało, to do kowboja, no i bucik kowbojski, jak właśnie ten Marlboro Man, co opowiadałem Wam na odcinku Historia Marlboro. Kochani, Jak tutaj są nowe osoby, wróćcie do tych odcinków, jak mówię właśnie o Marlboro, są przepiękne historie Marlboro, przepiękna historia Camela w odcinkach, ostatnio Chesterfielda. Obejrzyjcie też, bo na pewno, na pewno znajdziecie tam coś dla siebie. No to lecimy dalej, lecimy dalej. Chesterfield, proszę, Chesterfield też bardzo ciekawa e, zapalniczka. To już jest zapalniczka benzynowa, proszę, benzynówka Chesterfielda. Ale jak o, o benzynówkach rozmawiamy, no to teraz pokażę, kochani, najbardziej rozpoznawalną zapalniczkę świata, Zippo. Mamy też Zippo Marlboro, ten klank, jest klank, jest klank, zapalniczka z dożywotnią gwarancją. Ta zapalniczka to rok, no dwa tysiące dziesiąty, bo tutaj jest zawsze na spodzie, jak nie wiecie, to Zippo zawsze ma datowanie, tu jest dziesiątka, czyli dwa tysiące dziesiąty rok Zippo. Ale mieliśmy też, kochani, Zippo polską podróbę i zobaczcie, jakie to fantastyczne rzeczy. Sport i Piast, no dla mnie to jest... E, ach, jak ja się cieszę, że to kiedyś kupiłem i, i, i za nieduże pieniądze, kochani, a teraz są bezcenne. Sport i Piast. Nie ma tego klangu, o, no nie ma tego klangu, ale co zrobić, e, ale i tak bardzo ładnie to wygląda. E, kochani, lećmy, lećmy dalej. A teraz takie e, klasyczne może też kształty, proszę, Westy. E, Golden American też były w tej formie i tutaj jeszcze jest Marlboro i Karo. Marlboro i Karo, Karo też w takich kształtach, mnóstwo było takie grube e, właśnie do ręki zapalniczki, też ten kształt, wiele, wiele marek papierosów tak też właśnie reklamowało. Kochani, no to co, dalej lećmy. Marlboro jeszcze było takie, też bardzo rzadka, bardzo piękna mm, zapalniczka. Ona tutaj się tak otwierała, proszę, o, cyk, myk, jest, też bardzo rzadka, nie widziałem wcześniej jej, ale też tutaj jeden z sympatyków przyniósł. Bardzo dziękuję za taki miły prezent. A tutaj mamy zgoła inne, proszę, e, takie też wersje zapalniczek, L M-ki. Tutaj nawet gaz jest, proszę, jest gaz, no ale nie ma znowu kamienia. Może kiedyś uzupełnię, nie wiem, e, jak będę miał chwilę czasu, e, to to na pewno zrobię. A tutaj proszę, takie kółeczko też L M-a. Zaraz zobaczymy, jak się to zapala. Aha, z boku, z boku, kochani. Proszę. O, było przez chwilę, było, było, było. Powtórzymy? Jest! Na wizji się udało, proszę. Jest jeszcze gaz L M-a. <clears throat> Lećmy dalej, lećmy dalej. Eee, o kurczę, tu jest fajna rzecz. Karo, Karo, niby taka zapalniczka, Karo, no taka klasyczna, troszeczkę jest ala, ala Zippo minimalnie, tylko że ona oczywiście jest wydłużona, to nie ten kształt, ale spójrzcie, jaki ona ma klank. Moim zdaniem Z klangu słynie Zippo, z tym, tak, z takiego otwierania i z tego dźwięku, ale ta zapalniczka Karo przebiła i przebija Zippo. Spójrzcie i posłuchajcie. Lepszy ten klang, taki naprawdę, naprawdę. Oczywiście też e, e, tutaj to kółeczko jak w Zippo, bardzo podobne do Zippo. E, tutaj to <clears throat> ten zapalnik z knotem, ale naprawdę klang, jeszcze raz, bo mi się tak to podoba. Tyn, dwuk, dwuklik. Jeszcze raz. Tyn, tyn. No, dla mnie bomba, bomba. Łapka w górę za to Karo. Kochani, jak ja się cieszę, że oglądacie, że <clears throat> udostępniacie, piszecie komentarze, piszcie te komentarze dużo. Oczywiście, jak oglądacie, a jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji. Myślę, że warto, żeby ten kanał rósł w siłę i żeby jeszcze więcej było tych, <clears throat> tych wyświetleń. No niestety są zasięgi obcinane przez content. Ja już Wam mówiłem, że kanał nie zarabia, dlatego że <clears throat> no są ograniczenia przez to, że to są papierosy. Reklamodawcy nie chcą reklamować się na papierosach, na takim kontencie, więc tym bardziej jest mi miło, jak, jak wspomożecie subskrypcjami. No i myślę, że, że jakoś damy radę. Dobrze, kochani, lećmy dalej. Teraz tak, pokazałem, pokazałem zapalniczki, tak, i teraz zacznę pokazywać zapałki, które równie były ciekawe i mnóstwo ich było. I zacznę z grubej rury. Zacznę z grubej rury. Dada! Spójrzcie, co ja tu mam. No po prostu to niedawno tutaj zostało nabyte drogą kupna prze-, przez muzeum. Co to jest? Może ktoś, jak się historią interesuje, to będzie wiedział. A tym, którzy nie wiedzą, jest to bardzo słynny, jeden z najsłynniejszych orderów na świecie, Order Zwycięstwa Z S R R. Order Zwycięstwa. Kochani, taka krótka historia. Powstał on w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i jest aż, jest on z platyny i jest tutaj sto sześćdziesiąt diamentów na łączną masę szesnaście karatów. To ja sobie wyobrażam, ile takich, taki oryginalny Order Zwycięstwa kosztuje obecnie gdzieś przechowywany u jakichś takich generałów tam, oczywiście synów generałów w tamtych czasach. I tylko siedemnaście osób zostało odznaczonych tym orderem zwycięstwa. Oczywiście pierwszy Żukow za wyzwolenie Polski, później oczywiście towarzysz Stalin, no a z, z naszych ro-, e, Rok, Rost, Rostocki bodajże. No i jeszcze generał Eisen, Eisenhower. Eisenhower też za e, oswobodzenie Europy, za te świetne e, bitwy i za świetne e, wojenne po prostu e, tutaj poczynania, e, które spowodowały, że Europa została wyzwolona. Także naprawdę bezcenna, bezcenna pamiątka. No i oczywiście pokażę w środku, jak to wyglądało. Proszę. No nie, coś pięknego, tak? Zobaczcie, jakie to wszystko było piękne. Tutaj dłuższą chwilę się przyjrzyjcie. Coś fantastycznego, coś fantastycznego, komplecik. Och, jakie to wszystko było robione ze smakiem. Ja to cały czas powtarzam. Teraz, no wiecie, jak to wszystko, jak to wszystko wygląda. No to przejdźmy teraz tak już na... Y, y, już szybciej oczywiście, bo musiałem o tym orderze powiedzieć, bo to bardzo cieka- ciekawe jest, myślę, historycznie. No i tutaj rosyjska myśl technologiczna, proszę, coś fantastycznego też, spójrzcie. Też jakieś tutaj wynalazki, nie wynalazki, projekciki też piękne. No i lećmy dalej. Bajki rosyjskie, proszę. No wiecie, E, teraz przy tych wszystkich e, tutaj poczynaniach e, Rosji, no jest to przykre i no ale to słuchajcie, to nie jest ta Rosja, to była, to było Z S R R, w skrócie tak mówię Rosja, ale, ale kochani, no co zrobić, no to jest, ja się y, odcinam od tego i to jest kolekcjonerstwo, więc y, raczej unikamy rzeczy rosyjskich, no ale wiecie, że, że to jest tak piękne, że no nie sposób tego nie pokazać, proszę. A to tutaj wielcy przywódcy, tutaj też rosyjscy, na przełomach, na przełomie dziejów jest też wspaniały też komplecik. No i na koniec zaświergocze nam ptaszek. E, proszę, ptaszki, też takie serie. Nie wiem, ile było tych serii, ale na pewno setki było. Muzeum ma piętnaście, ja tu tego wybrałem kilka, proszę. E, też taka seria ptaszków. No i na koniec, na już sam koniec, pieski. Dużo osób ma pieski, psy, proszę, e, też rasy psów. Też fantastyczna, fantastyczna sprawa. A wyglądały tak. Tu są opisane, proszę. No nieciekawe, naprawdę ciekawe, ciekawe. Od tego zacząłem, bo myślę, że te serie, no seria, w serii zawsze coś wygląda pięknie. Wiem, jak papierosy mam w serii, to też sobie je cenię. Dlatego zacząłem od tego, ale już przechodzimy, przechodzimy, kochani, na mm, Polski rynek i tu mam taką gablotkę z e, takimi przedstawi- przedstawicielami z Sianowa, proszę, i z innych tutaj wytwórni, proszę, e, Częstochowa, Sianów. Coś pięknego, coś pięknego. Pamiętacie zapewne tutaj słynny kotek, do tego jeszcze wrócimy zaraz, jak będziemy pokazywać taką paczkę większą. E, no, bardzo, bardzo ciekawe, ciekawe e, zapałeczki, kojarzące się też z P R L-em, bo właśnie e, takie to właśnie były czasy. No i teraz jeszcze pokażę takie papierosy, zapałeczki, znaczy się typowo papierosowe, proszę, sowieckie, jakie to piękne były takie seryjki. Następnie pokażę Karo, a jak, też piękne wydanie Karo. No i lećmy dalej. E, Westy, też są w kolekcji Westy. I na końcu takich seryjek, proszę, L M-ki, też piękna taka seria nowych już L M-ków. Wszystko tak, mówię jeszcze raz, powtórzę, ze smakiem, z gracją, no aż przyciągało, przyciągało, aż chciało się po prostu to mieć w dłoniach, kupować, gdzieś zostawiać sobie, zbierać. No dzisiaj to jest jak, jak jest. No i kochani, tutaj jeszcze pokażę taką paczuszkę sportowe. Bardzo ciekawa paczka zapałek. Tak jak były e, e, papierosy sport, no to ktoś wymyślił, że do tych sportów najlepsze były jakie zapałki sportowe, a jakże sportowe, proszę. Też bardzo cenna paczka, paczka zapałek. Nie widziałem tego nigdy i to jest naprawdę fakt, że ona jest pusta niestety. Jest pusta, ale samo pudełko jest też bardzo, bardzo wartościowe i cieszyłem się, że też mogłem je nabyć. No i teraz, kochani, będziemy jeszcze pokazywać takie większe pudełka, bardzo też moim zdaniem ciekawe. Zaczniemy od Częstochowy. sto lat częstochowskich zakładów. Zobaczcie, zobaczcie, gospodarcze takie mm, zapałeczki. Gospodarcze zapałki nazywały się, że były takie właśnie ogromne, ogromne paki zapałek. Proszę, Częstochowa. E, tutaj też mamy gospodarcze, to jest też Częstochowa, bardzo ładne też, o tak musiałbym pokazać, o, proszę. No i lećmy dalej. Tutaj już nie Częstochowa, ale bardzo maczesy, bardzo też znane w P R L-u, taka, takie właśnie pudełka. Wypowiedzcie się, jak pamiętacie, jak znacie, będzie mi miło. Każdy komentarz jest ważny, na każdy komentarz odpiszę. E, będzie miło, jak będzie tutaj interakcja z wami, jak zwykle zresztą. No i tutaj wspomniane, e, wspomniane jeszcze takie, e, proszę.
Też ciekawa wersja, też ten kluczyk, też pamiętam, ja miałem dziesięć lat, ale pamiętam, że były takie zapałki. No i tutaj właśnie wspomniane papierosy Black Cat. No to się już kojarzy chyba każdemu, każdy widział, te kotki były przez kilkadziesiąt lat produkowane. E, też symbol kota, kota, bezcenne zapałeczki. No coś fantastycznego. Coś fantastycznego. I tutaj mam kolejną serię. Jeszcze przelecimy szybciutko. Toruń jest, proszę. Toruń, pozdrawiam ludzi z Torunia, z sympatyków. Taki jeszcze Toruń jest, proszę. No, tutaj jeszcze mamy Bystrzycę też, wielka, wielki zakład produkujący zapałki z Bystrzycy. Też te, pamiętam ten kotek siedzący na zapałce też e, mi się gdzieś tutaj oczami zapamiętał. Słynne P K O! Mieliście taką puszkę P K O? Ja to muszę tutaj do tutaj wspomnień czar P R L-u, tutaj jest też taki kącik muzeum, muszę taką puszkę P K O, ona była taka e, niebiesko-czerwona puszka, tam się zbierało pieniążki P K O. Polska mm, naprawdę, naprawdę była rozpoznawalna gdzieś te czasy P R L-u z tym, z tym P K O. No i kochani, kochani, tutaj bardzo się ucieszyłem z tej paczuszki, zobaczcie, wam to nic nie mówi, a to mój zamek będziński, jestem z Będzina i tu jest takie nasze Kazimierza Wielkiego, taki, taki nasz najbardziej rozpoznawalny zabytek w Polsce, Kazimierz Wielki, tysiąc trzysta osiemdziesiąt cztery, proszę, zamek i też zapałki. W życiu bym nie pomyślał, że ktoś pomyśl, że ktoś wymyślił, że Będzin będzie ten zamek na zapałkach, na zapałkach. No i kochani, zostały nam tutaj takie zapałki, jeszcze Wam pokażę, ciekawe. Leningrad, proszę, a dlatego są ciekawe, bo mają takie wypustki i ja z początku mówię tak, o co tu chodzi, nie, nie da się ich otworzyć, a to spójrzcie, jaki pomysł. O, po raz pierwszy chyba otwierane. Zobaczcie, wypustkę się ciągnie i otwiera się zapałeczki. Patrzcie, jaki fajny pomysł. Bardzo ciekawe, cztery paczuszki w takim pięknym opakowaniu. No, no dzieła sztuki, wszystko to było, to było coś pięknego, wymyślonego. Oj, czasy wróćcie, kochani, czasy wróćcie teraz. Aj, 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 aj. A tu już proszę, największa paczka e, ćmiki, e, taka duża paka, nie wiem ile tutaj było, ale pewno podejrzewam, że z tysiąc sztuk zapałek, też taka paczuszka bardzo ciekawa jest, e, jest też e, tutaj w muzeum do obejrzenia i cieszę się, że ją mam. Kochani, więc pokrótce omówiliśmy te zapalniczki, zapałki. Myślę, że e, też było to coś innego, ciekawego. Bardzo Wam Dziękuję, że jesteście, że wspieracie kanał. Mnóstwo osób już zostało z abonamentami subskryb- subskrypcyjnymi. Myślę, że następne osoby dołączą. Zapraszam, przycisk wesprzyj. Bardzo mi jest miło. Na następnym odcinku, no, następnym odcinku pokażę tą listę tutaj wspierających osób. Naprawdę bardzo Wam dziękuję. Jesteście wspaniali, że pomagacie. Także życzę Wam kolejnych e, fajnych wrażeń z Muzeum Papierosów. Dalej oglądajcie, dalej komentujcie. No, do następnego odcinka będzie niebawem. Teraz te odcinki postaram się e, regularnie, e, tak co cztery pięć dni e, opublikowywać. Dziękuję, że jesteście. Kocham Was, e, że oglądacie. Mówił do Was Tomek z Muzeum Papierosów. Trzymajcie się. Hej!